Uwaga, mamy dla Was wspaniałą wiadomość.
Jej! Rozwijamy się, słuchajcie, i będziemy w większej ilości miejsc. Już od przyszłego czwartku, dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego o,
O godzinie osiemnastej
uwaga, zmiana godziny z dwunastej na osiemnastą. Będziecie mogli nas oglądać i słuchać na
w nowym kanale na YouTubie.
na nowym fanpage'u na Facebooku, Instagramie oraz stworzonej grupie pod tytułem Zainspiruj się i działaj, przypisanej do tego fanpage'a. Tam zostawiajcie swoje pytania, pobudzajcie nas do tego, abyśmy miały o czym rozmawiać. Piszcie wszystko, o czym chcecie, abyśmy mówiły. I
I uwaga, nowość, tam nas jeszcze nie było. Będziemy na Spotify'u, więc możecie nas wszędzie słuchać, gdzie chcecie, z kim i tak dalej. Oraz na TikToku!
I słuchajcie, to co jest dla nas istotne, żebyśmy mogły dalej rosnąć, żebyśmy mogły mówić do jeszcze większej ilości ludzi, żebyśmy wiedziały, czy to, co mówimy, ma sens. Poprosimy o wasze lajki, ilekroć spodoba wam się to, o czym mówimy, oraz subskrypcji wszystkich naszych publikacji. I już z góry dzisiaj za to dziękujemy i do zobaczenia za tydzień.
<laughs>